Cześć. Dzisiaj sprawdzimy sobie przy kawce, bo mam tu kawę, ale już ją odkładam, iPhone'a X po zalaniu, którego klient zgłosił do naszego serwisu jako zalany. Po innym serwisie było coś tam myte i coś nie działa. Wi-Fi, GSM, trudno mi powiedzieć. Klient pisze Wi-Fi, ale urządzenie się nie aktywuje, więc to jest takie nie do końca pewne, więc to sobie sprawdzimy teraz, jak to wygląda. Ja wolę zrobić to na live, bo ostatnio kilka takich różnych tematów się pojawiły, jakieś miny, pourywane taśmy po otworzeniu i takie różne klimaty, więc wolę to sprawdzić tutaj, żebyście wy też widzieli, z czym będziemy mieli do czynienia, żeby nic mnie tutaj nie zaskoczyło i żeby nikt nie miał do mnie pretensji. Zapraszam. No super, coś mi się tu jeszcze przełączyło. Okej, jest moje biureczko. Tam się JC 5 razy uruchamia. Okej, sobie scenkę. Nie ogarnąłem sobie pewnej sceny. Okej, zamknąłem to wszystko. iPhone'ik jaki jest, każdy widzi. Apple reklamuje je jako wodoszczelne. Tak nie do końca jest. Sobie przygotować trochę narzędzi, żeby były pod ręką. Śrubokręty. Jeszcze okienko czatu gdzieś mi tutaj się ukryło. Witam, witam wszystkich. Ok, pierwsze co, to wykręcimy sobie pentaloby. Jak urządzenie było otwierane, to pewnie pójdzie wszystko gładko. W takim ujęciu, że pewnie nie będzie podklejony uszczelką. Tak, odchodzi to wszystko bez problemu. Sam się otwiera w zasadzie. Tylko jeszcze jedna rzecz, chips, kostka. Możemy sobie podważyć delikatnie resztę. Taki mamy obraz. Obraz nędzy i rozpaczy wewnątrz. Jakieś braki, pourywane blaszki, dziwne rzeczy. I widzę, że właściciel podjechał budynku, który wynajmuje. Możliwe, że mnie tutaj odwiedzi. To będziecie musieli mi na chwilę wybaczyć, bo będę musiał odejść.
Dobra, te śrubki, które są, wykręcam teraz. Nie wszystkie są. Po co? Przydadzą się na serwisie zawsze jakieś wkręty. Klient i tak nie potrzebuje, przecież ma uszkodzone urządzenie, to po co mu tam jakieś wkręty? <laughs> Uwalona tulejka. Już wam coś pokazuję. <laughs> Dobrze, że to jednak wziąłem na live'a. Ktoś tu nie ogarnął i urwał tulejkę. Zobaczymy, co tu dalej będzie, bo widzę, że to będzie ciekawe. Ekran był wymieniany, jest to jakaś plomba gwarancyjna. Prawdopodobnie jest to refabrykowany oryginał. Ładnie zrobiony. Chińczycy dość ładnie robią ekrany. Jest tu taka specyficzna plomba, rowerek. Widzicie, coś dla mnie. Tutaj też jest plomba, tutaj oczywiście też. Więc jest to refabrykowany oryginał, ewentualnie demontaż. Ale raczej to będzie refabrykowany ekran. No nic, potem sobie zobaczymy, czy on działa, czy nie działa. Na razie to wszystko wygląda obiecująco, w sensie nie zawiodłem się, że odpaliłem tego live'a z diagnozą tego urządzenia, bo to może być bardzo ciekawy przypadek. Nie wiem, no, płyta była, widzę, chyba lutowana, bo jest przecięty, zerwany ten ekranik, niejako ta naklejka w sumie. O Boże. O! Nie wiem, co się stało z tą tacką SIM. Ja nie będę tego na razie uruchamiał. Spróbuję wyciągnąć płytę główną i zrobimy sobie oględziny. Gdzieś klient pisał w opisie, że to się nie aktywuje. Niby się uruchamia, nie aktywuje się. No kto wie, możliwe, że tak jest. Chociaż patrząc na stan tej płyty, to rodzi się pytanie, czy to się w ogóle uruchamia. No, było lutowane. Płyta wygląda jak kupa. O Jezu. Widzicie, jaki to... O ja... Jeszcze tylko nasrać tutaj. Oddajesz do jakiegoś gówno serwisu i tak dalej. Taki efekt. I teraz co z tym zrobić? Można to złożyć i wypieprzyć tutaj. No zaraz pójdziemy pod mikroskop i popatrzymy sobie dalej, jak to wygląda.
A reszta? Patrzę sobie na sokety, bo urządzenie miało być jeszcze po zalaniu. No jest, widać ślady korozji na soketach. Ciekawe, czy Face ID działa. Co tu jeszcze takiego jest? Czy gdzieś tu jeszcze widać jakąś korozję? To jakoś chyba mocno zalane nie było, bo było doczyszczone. Więc powiedzmy, że jako tako. Dobra, lecimy z tą płytą na mikroskop i zobaczymy, co tam zobaczymy. Jeszcze muszę sobie odpalić okienko podglądu. Dobra, mam to wszystko. Dzięki za pozdrowienia z Niemiec, Der Manager. Złapiemy sobie ostrość, fokus i popatrzmy, co tutaj jest z tą tulejką. Nie wiem, czemu ktoś ją rozlutował. Gniazdo karty SIM wygląda jak gówno. Cała płyta w zasadzie to wygląda jak jedno wielkie gówno, brudne, usyfione, wszędzie jakiś syf. Płyta polutowana krzywo. Już wam pokazuję, o co chodzi. Tu jest przesunięcie na dobry, nie wiem, milimetr. Ja nie wiem w ogóle, czy to się uruchamia. No, tu oczywiście wszędzie topnik, syf, kiła i mogiła. Teraz najlepsze kwiatki. Gniazdo karty SIM. Bajzel, jakaś cyna, topnik. Wszystko zapieprzone. Profesjonalny serwis. Musiał tutaj być. Pro. Po prostu pro. Takie klimaty to ja tylko w tematach z Otwocka widywałem. Tutaj ledwo co chwyciło. Nie wiem, czy widzicie, te kulki są takie, zrobiły się troszkę jak lejek, czy coś w tym stylu. Turbo dobrze polutowane, ale o dziwo to chwyciło. Co tam, nieważne jak wygląda, ważne, że działa.
Ja pierdzielę. No i to jakby się kończy diagnoza, bo ja tego dotykać dalej nie będę, chyba że klient zapłaci za diagnozę, próbę naprawy. Nie będę podejmował tematu, który nie rokuje, szkoda mi mojego czasu. Klienta poniekąd tak, jak klient się uprze i poniesie koszty, to ok, możemy działać dalej, może się uda naprawić, może nie, ale właśnie z tego tytułu ja nie wezmę sobie tego na klatek. To było zwykłe uszkodzenie, nie wiem, wziął, wyłączył się, coś w tym stylu, to ok. To ja mogę wziąć sobie ryzyko diagnozy i niepowodzenia na siebie, ale w takim gównie to ja dziękuję po prostu. No, to nie wiem komu to, o co też chodziło, nie wiem co to jest w ogóle, bo ktoś, tu jest taka naklejka, ona jest taka metaliczna, chodzi o powiedzmy odbijanie temperatury i tak dalej. Ktoś tak, to można odkleić, a to jakiś debil to wszystko nie wiem, starł, wytarł, chciał to wytrzeć. Jest to jakaś jedna wielka masakra. Sobie wyobraźcie, jeżeli jest taki syf na płycie głównej, która jest malutkim elementem, to jaki musi być syf w serwisie? Tam to po prostu pewnie na biurku nasrane, kolesiowi to nie przeszkadza. Ryje w tym gównie i potem nie widzi, że ma też gówno na płycie. To jest po prostu patologia. Po prostu masakra. No, to byłoby chyba na tyle z tym sprzętem. Tutaj widzę, że moje dzieciaczki przyszły mnie odwiedzić. Takie coś. Nie wiem, napiszcie, możecie mi powiedzieć, napisać, jakie wy macie przygody z serwisami. A ja się cieszę, że to wziąłem na live'a, bo czasami, że tak powiem, trudno ogarnąć, że taki stan urządzenia może być. Klient oddał to na czyszczenie po zalaniu, czy coś w tym stylu. To była próba naprawy płyty głównej. Wygląda to jak gówno i nie wiem, co z tym teraz zrobić. Pakujemy, ja klientowi wyślę linka do tego, niech podejmie decyzję. Naprawiać moim zdaniem tego absolutnie nie ma sensu. Jakby nie tędy droga. W sensie można, jeżeli klient się zgodzi ponieść koszty diagnozy, w skład której wchodzi oczywiście posprzątanie tego bajzlu, weryfikacja, co tam w środku jest, jak to wygląda, poprawne tego zlutowanie i tak dalej. Możliwe, że baseband jest uszkodzony, w ogóle nie wiadomo, co jest w środku. Tam w środku po rozlutowaniu się okaże, że tam jeszcze nie ma elementów <laughs> albo coś w tym stylu, co jest możliwe. Już widzieliśmy takie kwiatki, że braki jakieś tam były. I inne historie, typu na przykład góra nie jest od spodu, ktoś pomylił płyty główne, to wszystko już było tutaj. I z tego tytułu, żeby nie tracić czasu No właśnie, pojawia się kwota odpowiednia rzędu 250 zł i możemy działać dalej. Jak się uda, to jest naliczana tylko opłata za naprawę. Jak się powiedzmy nie uda, bo wyjdą jakieś rzeczy, że nie wiem, brakuje basebandu, dolna kanapka nie jest od górnej i to nigdy nie zadziała, no to wtedy się pojawiają właśnie powiedzmy rozliczenia tak zwane diagnostyczne, bo w końcu trzeba szanować swój czas. Idzie nowy ład i tak dalej. ZUS sam się nie zapłaci, a w ramach powiedzmy darmowej weryfikacji jest oto taki materiał dla Was, dla klienta, żeby wiedział, z czym ma do czynienia i że nikt go tutaj... O, widzicie, tego nawet się nie da zamknąć, w sensie socket tam jest tak zasyfione, że ja tego nie będę na siłę zamykał, bo najpierw to trzeba było doczyścić. Czyszczenie po serwisie, który czyścił płytę główną. I ta płyta no, nie jest zbyt czysta, to jest ironia losu. Bywa i tak. Ten materiał będzie króciutki. Mam nadzieję, że pojawi się dzisiaj coś jeszcze, w sensie jakieś inne urządzenie wezmę sobie na live'a, żebyście no, coś mieli z tego, a nie tylko takie króciutkie rzeczy. Rzucę sobie jeszcze okiem na komentarze. Górska Menda będzie, tylko nie teraz. Muszę sobie zobaczyć, co tam jeszcze jest. To już zadajecie mi ciężkie pytania, jakieś diagnozy i tak dalej, to wybaczcie. Nie, nie teraz, nie dzisiaj. <clears throat> A tu za dużo was nie ma, no taka godzina i tak dalej. No nic, ja wam dziękuję za ten krótki live'ik, gdzie mogliście zobaczyć urządzenie, które było zalane. Trafiło do serwisu, który miał to wyczyścić. No i tak czyścił, że to dalej nie działa. Tak czyścił, no po prostu no ja tu mogę jedynie klnąć przy tym, jak to wygląda. Ale są spece w serwisach, którzy mnie tutaj jadą. W ogóle ciekawa sprawa. Wczoraj sobie rzuciłem okiem na banlistę na kanale. 151 osób tam tkwi, więc pewnie mogą sobie rączkę podać z tymi tutaj ludźmi od tego. Ja pozdrawiam bardzo cieplutko, szczególnie ich, a moich, powiedzmy, nie wiem jak to powiedzieć, bananowców. A wam życzę miłego dnia i oczekujcie, bo jest szansa, że coś jeszcze się dzisiaj pokaże, pojawi, no z czymś, co będzie można zrobić. Mam w zanadrzu <laughs> stary temat, w sensie stary rodzaj usterki, audio w 7 plusie, może to się uda zrobić, bo to jest takie w miarę, powiedzmy, przyjemne i przy tym mogę coś robić i mówić, w sensie przy tej naprawie mogę coś mówić i tak dalej, więc dzięki wielkie, do zobaczenia, do następnego wejścia na live'ik.